Witam na filmie z testów oto tej drukarki 3D. Tu macie numer, serię, model, zwał jak zwał. No i trzy filamenty są zakupione, PET i PLA, takie bardziej mieniące się i taki o. No i ciekawe, jak to wyjdzie. Będą testy składania. No i zobaczymy, czy to ciężkie w obsłudze, czy nie. Ale no nic, nie przedłużam i lecimy z openingiem. Tu się znajduje instrukcja, naklejki jakieś, pewnie jakaś pasta do smarowania tych wszystkich mechanicznych rzeczy. I w środku chyba jakiś jeszcze kabel. A tutaj do skręcania i część filamentu. No i w pudełku znajduje się jeszcze kabel. A to kabel jak kabel zwykły. Rączka do filamentu, aby było gdzie powiesić. Ekran. Jakiś ogranicznik filamentu, pewnie aby się nie skończył. Pewnie będzie titało albo zatrzyma druk, aby się nie skończył filament. No i to tyle do wyciągnięcia z pierwszej warstwy. I reszta to już drukarka. Instrukcji w języku polskim nie ma, no ale to są tylko dwa elementy do skręcenia, dokładnie to 5 elementów. Wszystko opisane elegancko, więc krok po kroku się poskręca. Gotowe. Gorzej właśnie z tą regulacją chyba będzie. A mam nadzieję, że jakoś da się wyregulować długość przewodów, aby wszędzie sięgało. Cały maszt został już wsadzony w odpowiednie miejsce. Jest tylko jedno miejsce mocowania, więc nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane. Należy pamiętać, żeby tylko kabelek przełożyć. No i z najważniejszych rzeczy, żeby to było skierowane chyba do przodu i tyle filozofii w tym. No i cóż, od góry wkręcacie takie dwie czarne, a od spodu wkręcacie takie trzy tutaj, taki jakby trójkąt. No i je wkręcacie jako pierwsze, z lewej, z prawej. Najmocniej jak się da, aby to było stabilne, żeby tu się nic nie ruszało. No i później od góry dokręcacie, jest git. No i cóż, wszystko poskręcane tak jak powinno być według instrukcji. Należy jeszcze wypoziomować. Ekran, nic specjalnego, jeden przewód, trzy śrubeczki, to nic, na czym należy, wiecie, jakoś uważać, bo inaczej nie podłączycie. Tu macie taki długi przewód, no ale jedyne co należy pamiętać, aby ten przewód wcisnąć w miejscu, gdzie jest przewód. Tutaj jedna kosteczka tylko jest. No i tutaj to jest takie lekko zaciskowe, lepiej jakby to było śrubkami tutaj wzmacniane niż takie, wiecie, zaciski, ale no raczej nie powinno to nigdzie wylecieć. Powinno być git.
No i tu z tyłu należy pamiętać, żeby 230 włączyć, jak jest na 115. No ale dedykowanie na 230 powinny być już same włączone. I tu należy pamiętać, prawie zapomniałem, ale obejrzałem instrukcję sobie jeszcze raz i zauważyłem, że pominąłem ten krok. Tu należy jeszcze wcisnąć ten oto przewód. Czy tam wtyczkę, złączkę. Jednak stwierdziłem, że pierwszy wydruk będzie na tym filamencie, który przyszedł oryginalnie. Niestety nie jest na szpulce, to wszystko się rusza, spada. Widzicie, jak to będzie tu ciągło, tu będzie się zaciągało. Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, to powinno być na szpulce, aby się dobrze kręciło. No ale tak to przyszło, więc na tym też wydrukuję. I pamiętajcie widzowie, żeby tego za bardzo tak nie ruszać szybko, gdyż jak wam tu pasek przeskoczy na tym klinie, zębatce, tym frezie, no to później będzie źle chodziło. Tak samo macie tutaj regulację góra-dół, no to nie powinno tym się ruszać, ani tym się ruszać. Tylko tu macie pasek i najlepiej za pasek ciągnąć góra-dół, bo po prostu będzie to dużo lepsze dla mechanizmu tutaj niż jakbyście, wiecie, szarpali. Teoretycznie możecie nawet tu sobie kręcić, ale tak, aby ten pasek przypadkiem nie przeskoczył, no bo może być problem. Pierwsze uruchomienia. Póki co nie ma co nagrywać, no bo tutaj robicie sobie kalibrację, każdy krok po kolei. On sam sobie wszystko kalibruje, sam sobie dostraja, więc no nic nie robicie. No ja filamentu nie wsadziłem, nie wiem czy to dobrze czy źle, ale chyba dobrze, bo nie było jeszcze kroku, żeby wsadzić filament. Nie wiem, ale wsadziłem filament jednak, no bo on tutaj jakieś ogrzewanie cieplne robi. Tu jakiś glut wyszedł, który był już w środku, więc wsadziłem mu filament i tyle. Czy zrobiłem dobrze, czy źle? Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Dobra, w razie co jak wy będziecie robić, to nie wkładajcie filamentu na pierwsze kroki, no bo niepotrzebnie go wsadziłem. I klasycznie, jak każdy na YouTubie, ten stateczek sobie wydrukujemy. Wkładamy pendrive'a. Jednak teraz żałuję, że kliknąłem kalibrację, bo teraz się będzie kalibrował dosyć długo zamiast drukować od razu i się chłodzi, grzeje, chłodzi, grzeje. Ech, po co to klikałem? No i cóż, zaczął coś drukować, w sensie ten statek. Ale myślałem, że on większy będzie, chyba że jakoś się tu powinno ustawić może, wiecie, wielkość, ale on taki mały będzie. Pokazywali na YouTubie go trochę takiego większego, mi się wydaje. I tą linię zrobił taką średnią, a podobno jak średnia linia jest na starcie, to powinno się robić od nowa, ale go zostawię. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Pierwszy element na drukarce 3D został wydrukowany, taki oto stateczek. I zmienimy teraz filament na inny i zobaczymy, jak na innym filamencie będzie wyglądał ten sam statek. Filament numer 2, taki oto PDG zielony. Tu już jest pozmieniane. Dyszy nie czyściłem, więc będzie dół biały lekko pewnie. Stateczek bez kalibracji. Klikam start i lecimy. O nie! No i nic, wydruk się niestety odkleił. Ale to dlatego prawdopodobnie, że no w tym projekcie nie da się ustawić temperatury, by musiał go zedytować, żeby temperatura płyty miała 80-90, a filament 250 i on cały czas, nawet jak tu zmieniałem, on sobie cofał do bazowej wartości, przez co płyta była za zimna, filament się odkleił i po prostu widzicie, takie nitki się aż robiły, no bo filament się nie dogrzewał do końca tak jak powinien. Ale no niestety w tym projekcie nie mogłem tego zmienić, ale zaraz to się zedytuje i puści się jeszcze raz. Trochę to zajęło, ale Dagusia mi wysłała i znalazła projekt tego samego statku, ale stworzony przez kogoś innego. Nie jest to ten oryginalny z pendrive'a, po prostu ktoś zaprojektował swój statek, lepszy niby. I on niestety ma takie wypełnienie w środku, przez co będzie średnie porównanie co do różnych filamentów z tym statkiem, jak to będzie fajnie wyglądało. Więc prawdopodobnie ten statek, który mam tu, kolejny, który będę drukował na kolejnym filamencie, po prostu kliknę wypełnienie wewnątrz, odznaczymy i wypełnienie oznaczymy. No bo to zauważyłem, że bez sensu, aby środek zadrukowywało, gdyż wiecie, no to są takie rzeczy do testów, to nie ma mieć wytrzymałości, to po prostu chcę porównać, jak mniej więcej każdy filament będzie wyglądał tu na boku. No ale to też zależy od temperatury. Tu jest ustawione na 240, ten był na 210 ustawiony, bo ten filament do 210 podobno jest lepszy. A jak tym zielonym jechałem na 210, no to po prostu się odkleił od płyty, gdyż nie dało się zmienić ustawień. Ale no ładnie drukuje, to niech sobie drukuje, oby się nie odkleił, bo już raz się niestety odkleił. Zmieniłem filament, nie zmieniłem ustawień, bo się nie dało, no i odkleiło się wszystko. No i cóż, wydruk zielonego filamentu skończył się po 40 minutach, wygląda w ten oto sposób. No widać, że w środku jest dużo więcej naniesionych takich struktur, no jest dużo cięższy od tamtego. Ale no, ciekawe, czy to fluorescencyjne jest, czy nie jest. Ten jest leciutki, ten trochę cięższy. Który ładniejszy, ciężko stwierdzić póki co. Ten się wydaje taki bardziej gładki niż ten. Ale też przez to, że on jest właśnie przezroczysty.
Uszykowałem już kolejny filament, jest to taki o. No i cóż widzowie, 4 filamenty, 3 kupione, jeden ten oryginalny jest ten biały. I ten biały ładnie wyszedł, ale jak zobaczyłem, jak ten ładnie wyszedł, to stwierdziłem, że wolę tego niż ten biały, tak szczerze, ładniej wygląda. Ale najlepiej pod względem wydruku wychodzi czarny filament, tak się fajnie zlewa. Jest to dosyć słabe wypełnienie użyte i dosyć najlżejszy chyba nawet ze wszystkich, ale no ładnie wyglądają takie stateczki. Ale do drukowania takich zabaweczek spoko. Właśnie ciekawsze jak z tymi większymi. Jak te większe też wyjdą, to będzie elegancko. I najłatwiej właśnie takiego gotowca sobie wziąłem, już z kołami przyklejonymi na stałe. Niestety kręcić się nie będą, a szkoda. No i mniej więcej tak go ustawiłem z podporami, czy to dobrze, czy źle. 2 godziny 10 minut i wypełnienie na 9 ustawiłem. Czy to dobrze, czy to źle? No raczej nie za dobrze. Chociaż ta struktura w środku w miarę ładnie wygląda, więc powinna jako tako trzymać. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie będzie się dało, wiecie, tak go zgnieść. Ale warstwę boku za to dałem trochę grubszą, aby była bardziej wytrzymała. No i lecimy z drukiem 2 godziny i 20 minut. Godzina 2 w nocy, pora iść spać, więc puszczam taki projekt, który nie ma jeszcze w podsumowaniu, bo włączyłem jeszcze kalibrację. Ale tutaj jest, ile się <laughs> będzie drukował, 9, prawie 10 godzin. I to jest to samo co to, tylko w większej wersji, tak na całą płytę puszczę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że fajnie, no bo ten nawet ładnie wygląda, tylko tego drukuję kolejnego już bez opon i bez felg, dlatego że wydrukuję je osobno, no bo te koła się nie ruszają, a ja chciałbym to przewiercić i ośkę puścić metalową, aby się koła ruszały i później aerografem się ładnie pomaluję. Tu lusterko urwałem, ale tu jest, to się go je przyklei później. Ale już nie teraz, bo to jest 2 w nocy. Kalibracja się kończy, jeszcze poczekam tak z pół godziny, aż te dolne 4 warstwy na pewno nadrukuję i się przykleją, żeby się nic nie odkleiło. I filamentu pójdzie 200, a tu nawet napisali 270 gram. Więc elegancko. I mam nadzieję, że się uda i jak wstanę, będzie się jeszcze pewnie drukował, ale że nic się nie popsuje przez noc. Ale no nie powinno, no, tego mniejszego ładnie wydrukowało. Przykleił się ładnie, już płytę rozgrzałem wcześniej. No teraz się będzie kalibrował, więc musi się lekko przechłodzić. I nawet ładnie to wygląda. Ale taki większy pewnie będzie jeszcze ładniejszy. Papierkiem ściernym można jeszcze przetrzeć i ładnie pomalować takie modele. Ale no nic.
Puszczamy i idziemy spać. No i cóż, 10-godzinny wydruk ruszył. Zaczyna już powoli nanosić i tam widzę, że już coś się popsuło, ale to tylko podpora, więc poczekam jeszcze chwilę, bo jest to pierwsza warstwa. No i tak będzie po kolei rósł, aż nie wiem, do 300-400 warstw. Chyba z 300-400 warstw jakoś będzie. Tak będzie jechał. Pan tu pokazuje timelapse 10-godzinny. I łącznie warstw będzie 444. Ale poczekam, bo tam coś się odkleiło, więc najwyżej wyczyszczę i puszczę jeszcze raz od nowa. No nic, podejście numer 1 trzeba anulować, gdyż się podklejało tutaj z przodu. Będę musiał jakoś wyczyścić tą płytkę, odtłuścić i jeszcze raz. No i tak jak Wam wspominałem, ja dopiero się uczę i zmodyfikowałem trochę ten projekt i dałem jakby, nie wiem jak to nazwać, pierwszą warstwę większą, aby te elementy bardziej się kleiły do tej płyty dolnej i żeby nie było właśnie takich odstających elementów, więc obniżyłem element tam o 0,2 mm. I widzicie, pierwsza warstwa jest taka, no tutaj nadal jest przestrzeń, ale tu już naprawdę bawiłem się, bawiłem co do milimetra, aby na pewno tam coś wlazło, ale się nie dało niestety. Albo podłoga znikała, albo tego nie uzupełniało, więc inaczej się już nie dało zrobić. Więc pierwsza warstwa będzie taka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. I już przy szóstej już powinno iść elegancko do góry. A tymczasem ruszyła próba numer 2. No już widzę, że tutaj coś przeciągnęło. A się dogrzała? Dogrzała się. Próba numer 2 zakończyła się szybciej niż zaczęła. Próba, nie wiem, która już próby wydrukowania, wszystko się odkleja i naprawdę to ostatnia próba. Jak tym razem nie pójdzie, to już w czat sobie wpisałem i zakładam ten filament PLA. On się lepiej lepił do tej płyty niż ten PETG. No nic, z tym filamentem się poddałem na chwilę obecną, wsadziłem PLA, na którym najłatwiej mi się drukuje i na nim wszystko wychodzi. Ustawienia mam takie dosyć basic, ustawiłem sobie teraz na 70. Później oczywiście zejdzie na 60, bo tak jest ustawione, że pierwsza warstwa 70, aby się lepiej przykleiła. I później wróci do 60 i będzie jechało dalej. I ten PLA najlepiej właśnie się przykleja, nie wiem, od czego to zależy, pewnie od właściwości tego filamentu, ale no nic, miał ten kolorek iść na coś innego, bo to tak będzie malowane, więc to nie ma znaczenia, jaki jest kolor, a ten kolor nie trzeba malować, bo jest taki dosyć ładny. Ale no nic, lecimy już cały wydruk tym PLA. Zejdzie na to jakieś 240 gram, więc 1/4 tej szpulki, więc nie tak źle chyba. No ale poczekam na pierwszą, drugą warstwę, nim się położę spać. Póki co leci dolną warstwę, więc raz przy razie żadnej siateczki tu nie ma. Musi być to dosyć wzmocnione. Ale wiecie, palec się nie uginał, więc takie dwie, nie, trzy warstwy musi takie zrobić. Na górze będą 4, od spodu są ustawione 3. No i tak sobie będzie jechał. A te, co tak odstają tutaj, to są podpórki. Timelapse bym nagrał, ale no nie mam kamery, a telefonu na całą noc nie zostawię, no bo tak bateria padnie albo karta pamięci się skończy. I cóż, no, przykleiło się elegancko. Teraz się drukuje. No i mam nadzieję, że się nie odklei, że filament się nie zatnie. A co wyjdzie, no to sami zobaczymy. I już wiem, jaki jeden błąd popełniłem, projektując ten samochód i zmieniając ustawienia. Ustawiłem 6 ścianek bocznych po całej długości i tak on 6 razy musi wokoło zamiast 2 objeżdżać. Godzina na plus, jak sprawdzałem sobie już w programie, to dodałem mu godziny pracy, niestety. Ale no nic. Pojeździ, nic mu się wielkiego nie stanie. A wypełnienie jest na 7 czy tam 6%, więc gdzieś stracę, gdzieś zaoszczędzę filament. Gorzej jak się odklei, on będzie dalej drukował. Wtedy będzie najgorzej. Ale no, zobaczymy rano. Póki co prezentuję wam wydruk w całości już. Elegancko wyszedł, no ale już wiem, żeby ścianki nie ustawiać na 6, tylko na 2. No i wypełnienie nawet mógłbym zrobić te 5 i też by byłoby dobrze. No bo to jest teraz tak masywne, że masakra. Ale no wiecie, pierwsze wydruki człowiek uczy się na błędach i teraz już wie, że nie trzeba aż takich ustawień dawać, bo skała dosłownie. Ale no nic, odrywamy. Odkleić tego nie idzie teraz. Nie wiem dlaczego, ale nagrywanie telefonem przestawiło mi się na HD 30 fps, więc musiałem zmienić na Full HD 60 fps i nagrywam jeszcze raz, jak to się prezentuje. Elegancko w słoneczku się mieni ten kolor. No trochę ciężki, no ale te ścianki, tak jak już wcześniej wspominałem, trzeba ustawiać na te 2, 3 maksymalnie, bo bez sensu takie grube te ścianki jednak. No i cóż, ASMR z odklejania, zobaczymy jak to pójdzie.
No i samochodzik oczyszczony wygląda już w ten sposób. Kółka sobie później dodrukuję, bo one dosyć szybko się będą drukować. No i tak oto się prezentuje. I taka szybka aktualizacja. Minęło 2 tygodnie, odkąd posiadam tą drukarkę 3D. Taką Dagusia lampkę przyniosła do podświetlania, aby lepiej było widać. Kamerki nadal nie zamontowałem, żeby jakieś timelapsy wam ciekawsze nagrywać. No i cóż, takie rzeczy użytkowe były drukowane w większości czasu. Tu się jedno urwało niestety, reszta jest zamontowane, to się wbija w ziemię. I taka prowadnica do węża, aby wiecie, nigdzie się tego nie przesuwało i nie denerwowało, żeby idealnie szło w linii prostej do wody, jak się ciągnie. Taki samochodzik, ale to już wam go chyba pokazywałem. Tu są do niego kółka, jeszcze nie znalazłem takiego drutu dwójki, aby go zrobić. Nawet nie szukałem, bo czasu nie miałem przez te 2 tygodnie. Ale kółka podrukowane, wielkościowo spoko. To było na oko. Większość czasu było drukowane takie właśnie rzeczy bardziej użytkowe, jakieś napisy i takie inne rzeczy, które są pomontowane. Nie chce mi się ich teraz wszystkich odszukiwać i wam nagrywać przez te 2 tygodnie. I z rzeczy mniej użytkowych zacząłem sobie drukować takie modele czołgów, bo sobie do World of Tank wróciłem sobie pogrywać i stwierdziłem, że sobie takie modele podrukuję. Trochę długo się drukują, ale wiecie, ściankę ustawiam na 4, wypełnienie na 7. Jakieś tam podpory te drzewkowe, jak widać ładne przeszczały są na gąsienicach, wszystko powydobywane. No i elegancko to się drukuje, to się nawet kręci. No tutaj to był pierwszy czołg, który zrobiłem i tak nie do końca to z tym. Musiałem gdzieś skalę rozwalić, albo po prostu ktoś to źle zaprojektował, bo to jest takie dosyć krótkie, a to jest takie długie, więc te długie są dużo lepsze. Lepiej się kręci, lepiej się trzyma. No to się zacina, no ale no to był pierwszy projekt, który robiłem. Tutaj też widzicie, że bawiłem się z przyspieszaniem drukarki, czy będzie jakaś różnica, czy nie będzie. Oczywiście tu już odnalazłem taki program jak prasowanie, przez to widać, że jest takie ładnie, gładkie, szkliste na zewnątrz, nie tak jak tu taka tartka. Zresztą już pilnikiem większość spiłowałem, ale teraz robię już po prostu prasowanie tą dyszą. No i tak wygląda ten czołg. Nawet elegancko to wychodzi w miarę. No tylko to długo się dosyć drukuje. A to był pierwszy, to był drugi, ten już wygląda lepiej. I to jest z PLA, a to jest z PETG. No i PETG no dużo twardszym materiałem po prostu jest niż to, bo to ma te same właściwości ustawione. A ten jest mocniejszy się wydaje. Albo są skosy lepiej porobione, albo dogrzewanie dyszy. No bo to robiłem na 120, na 220 stopni i 65 płyta, a to już jest 200 To już jest 280 stopni plus 280 stopni plus, plus, plus 185. I tu się drukuje teraz gąsienica do Jagdtigera S100. Kto wie, w WOTA gra, ten wie, albo się zna na czołgach. No i już teraz używam PETG resztówki, już będę PLA kupował, bo jest dużo tańsza, to nie ma różnicy. PETG jest trochę mniej wytrzymały według mnie, PLA jest lepszy. No i żeby PETG się trzymał, 280 dysza, 85 stół. Niby zalecają 260 dysza, 65 stół, ale mi się odklejało, denerwowało mnie to strasznie, więc stwierdziłem, że trzeba zrobić to po swojemu bardziej. No bo denerwowało mnie to, że to się co chwilę odklejało, coś się zacinało, a teraz przynajmniej elegancko wszystko idzie. Jakby ktoś się zastanawiał, czy ten czołg będzie duży, to jest lufa od Jagdtigera S100. <laughs> Więc no, takie 35 cm, 30, coś takiego pewnie. I na wcisk, więc eleganckie. No i mogę wam jeszcze, nie wiem, pokazać wam tu projekta. No, to jest to, co się drukuje do ogrodu. Tutaj są te gąsienice, które drukuję teraz 10 godzin. Tu jest ta lufa. No i tu jest ten czołg, który będzie się drukował później. No a nie, tu jest to jednak do ogrodu. Tam są te rzeczy, które się połamały i są, wiecie, dosztukowane. Po prostu jest to pousuwałem, te niepotrzebne. A to jest ten oryginalny do węża, który jest drukowany, długo był drukowany, chyba z 3-4 dni, żeby tak z 5-6 tego wydrukować. No i cóż, prądu dużo to nie jest, bo na jeden wydruk na ten czołg, jak podłączyłem licznik, teraz nie wiem, gdzie ten licznik wyrzuciłem, chyba tam jest na półce ten biały, tam są różne liczniki i na ten czołg poszło prądu za 2,20 złotego. Więc dosyć tanio, a drukował się długo. 2,20 wyszedł ten czołg w prądzie, ten też koło trójki wyszedł w prądzie, samochodzika wtedy jeszcze nie liczyłem na prąd, więc wiecie, 3 zł za prąd, 2,20 za prąd, no plus filament, no na to poszło około, na ten filament, tutaj filamentu poszło około 300-350 gram, a tutaj około 300. Więc wiecie, no pół kilo filamentu licząc, filament 35-44 zł za kilogram. Więc tak, taki czołg około 20 zł z filamentu, 2 zł z prądu. No i tyle, bo trochę się rozgadałem, bo widzę, że to 5 minut trwa, a pokazuję tylko, co się dzieje na tym biurku, więc jak coś się wydrukuje, może ten Jagdtiger, to wam go pokażę, zmontuję ten film i wam w końcu wrzucę. No bo mam plików już dosyć dużo z tej drukarki 3D, jakieś timelapsy nawet mam ponagrywane, więc no wiecie, nie ma co też co przeciągać, żeby ten materiał nie trwał pół godziny.
Więc widzimy się, jak będzie jak Tiger złożony i wtedy wrzucę wam już odcinek. I póki pamiętam, to jeszcze wam muszę poradzić jedną rzecz i taki tip dla osób, które mają takie drukarki 3D i mają taki mniej więcej program jak tu. Jak się coś wam drukuje środkowe warstwy, to wchodzicie sobie tutaj w to i róbcie sobie speed tutaj i speed razy 140, bo środkowe warstwy między 100 a 140 nie ma różnicy, dopiero na górne warstwy sobie wróćcie do 100. I muszę pamiętać o jednej rzeczy, a mianowicie zawsze wyłączać komputer, jak jest drukarka 3D w tym pokoju, gdyż jak się go nie wyłączy, to strasznie taki, wiecie, pył z tej drukarki się wydziela, taki, wiecie, lekki proszek jakby powiedzmy. I ten proszek strasznie się tu osadza. W sumie codziennie widać i można tu po prostu przecierać. O. Był przecierany jakieś 10 godzin temu, drukarka działa. I taki meszek się robi po prostu z tego druku 3D. Tu wszędzie to widać niestety, trzeba takie rzeczy pochować. No bo raczej to wchodzi gdzieś tam pewnie głębiej we te wentylatory, w chłodnica, cieczy i tak dalej, więc no komputer i drukarka 3D w jednym pomieszczeniu nie jest zbyt dobrym pomysłem. Ale póki co nie mam gdzie indziej położyć, a ten stolik, te biurko jest najbardziej stabilne, więc póki co sobie ryję. No i jak Tiger S100 w końcu się wydrukował, no lufę może jednak przesadziłem, no bo mniej więcej on wygląda tak w grze. Coś takiego. A u mnie to wygląda tak, więc ta lufa powinna być gdzieś dotąd. No ale powiem wam, jak na drukarkę 3D, spoko wydrukował, spoko jakość. Oczywiście lufę można zdemontować, jakąś lepszą wsadzić, lepiej wydrukować ją, w sensie krótszą, bo ta jednak za długa trochę się wydaje. To oczywiście otwierane, żeby nie było potrzeba robić siatki w środku i wiecie, i marnować filamentu. Więc ktoś spoko to zaprojektował. Oczywiście ja tylko wydrukowałem, ja tego nie projektowałem. Żadnego modelowania 3D, ja tylko sobie skalę pozmieniałem, aby wszystko pasowało. No i tak się prezentuje. Elegancko nawet, no tylko gąsienicę trzeba przykręcić, no bo spadają z tych takich, wiecie, wtyków. No i tak się oto prezentuje. Dogrywam zakończenie drukarki 3D z ciężarówki, bo teraz montowałem sobie, oglądałem film, co mówiłem i zapomniałem się z wami pożegnać i polecić tą drukarkę, bo ta drukarka kosztuje około 1000 zł i jak na drukarkę 3D jest dosyć tania i dosyć dobrą jakość i precyzję ma, więc polecam. Co do trwałości ciężko mi powiedzieć, użytkuję ją łącznie już z 3 tygodnie, cały czas drukuję, już z 5 kg filamentu przepaliła i póki co dobrze drukuje, bez żadnych, wiecie, bez odchyłów. Na dyszę jakby się miała zetrzeć albo się zepsuć dysza, no to dysza kosztuje 6 zł za sztukę, więc drogi interes to nie jest. Prądu jako tako dużo nie je, bo na początku myślałem, że to będzie więcej żarło tego prądu, Ale jakby nie patrzeć, tam jest chyba tylko 150 W, 100 W, czasem 80 W tylko zużywa na godzinę do grzania tej dyszy, więc elegancko oszczędna na prądzie, więc polecam. I to tyle w tym odcinku. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, hej hej. A jakbyście chcieli zobaczyć inne wydruki na tej drukarce 3D, zostawcie suba, bo od czasu na czasu na vlogach pewnie będę pokazywał, co ciekawego wydrukowałem. A obecnie jestem na etapie vlogi, raz, dwa razy w tygodniu wrzucam vlogi, więc na vlogach możecie się dowiedzieć czegoś więcej o drukarce. A tymczasem ja uciekam, trzymajcie się, cześć, cześć.